Jeśli miłość, prawda, łagodność posuwa się do tego, żeby powiedzieć na temat pieniądza, że bardzo, bardzo brzydko pachnie, to znaczy, że ten pieniądz jest nam do niczego niepotrzebny. Już widzę, jak niektórzy z Was mówią, że pieniądz jest jak młotek, jest narzędziem w rękach człowieka i zależy od człowieka, jak zostanie użyty. Jeśli młotka używa zwyrodnialec, to będzie użyty źle. Jeśli człowiek używa go zgodnie z przeznaczeniem, człowiek normalny, to będzie dobrze, ale pozwolę sobie z tym się nie zgodzić i powiem dlaczego. Otóż na świecie nie zawsze było tak brutalnie i wulgarnie, jak jest obecnie. Powiem więcej, będę to później jeszcze mówił, dlaczego tak jest. Poziom wulgarności, poziom brutalności kumulował się od upadku Edenu, raju, do chwili obecnej. Nie było czegoś takiego, żeby ta brutalność cofała się. Ona cały czas się kumulowała, szybciej lub wolniej, ale się kumulowała. Ale wracając do tego, dlaczego pieniądz jest nam niepotrzebny. Otóż w raju za wielki nietakt uważano, było wielkim wstydem, żeby owoce własnej pracy zachować dla siebie. Owocami pracy ludzie dzielili się z bliźnimi. To było naturalną praktyką. Zastanawiam się, czy w ogóle mogła zaistnieć taka myśl, żeby się z kimś nie podzielić owocami własnej pracy, ponieważ mówcy mi było dane poczuć, czym jest miłość, i ja wiem, że w miłości nie ma ego, nie ma mnie. Dlatego bardzo wątpię w to, by w raju ktokolwiek mógł choćby pomyśleć tak, żeby owoce własnej pracy zachować dla siebie. Nie wydaje mi się to możliwe.